Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
<laughs> Moje uszanowanie szanownej publiczności. Ja bardzo przepraszam, że to ja dzisiaj, a nie pan Polaski, bo pan Polaski mnie zlecił dyżur dzisiaj. On sam pojechał do przyjaciół, do Barczewa. Ja podejrzewam, bo nie mailował do tej pory, ani nie pisał nic, że oni go po prostu urżnęli. Ja się na tym znam. Ja po prostu mało używam różnych napojów takich wyskokowych. I ja mam dla wszystkich Państwa bardzo doskonałą receptę, gdyby komuś łeb doskwierał. Gdy po Sylwestrze człowiek do domu sobie wraca, to on na drugi dzień przeważnie miewa kaca, bo z przeproszeniem dam wymyślił jakiś ciul, po przekroczeniu pewnych barier głowy ból. A jeszcze w nocy byłeś wprost cesarzem życia, sam spożywałeś, nikt nie zmuszał cię do picia. Pośród toastów oraz sylwestrowych rac dziś cię w objęcia swe pochwycił tęgi kac. Gdy się obudzisz, czując we łbie tupot sloni, ty z kacem nie walcz, bo i tak cię kac dogoni. Dla niego miły bądź, chociaż to samo zło. Ulagódź bestii środkami tymi, o! Elektrolity, siemię lniane, miód z cytryną, banany, rosół, może jajka się nawiną. Orzeźwiający prysznic nalep sobie strzel, gdy ozdrowienia prędko masz osiągnąć cel. Jeśli skutecznie chcesz powstrzymać skurczybyka, niech za cholerę cię nie ciągnie do klinika. Raczej spacerek, by uniknąć przykrych scen i dużo wody, a najlepszy będzie sen. Po co ja gadam na ten temat tyle czasu? Byście nie mieli z nim zbędnego ambarasu. Choć lepiej nie chlać, taka rada płynie z nieb. Pozdrawiam każdy pusty i bolący łeb. <laughs> No i zlecił mi jeszcze oczywiście imienniczek, nowy roczek, dzisiaj jest czwartek, pierwszy dzień stycznia bieżącego roku i imieniny obchodzą dużo. Mieczysław, Mieczysława i Mieszko oraz Eufrozyna, Fulgencjusz, Fulgenty, Józef, Konkordiusz, Maria, Masław, Miecisław, Miesław, Mojsław, Odylon, Odys, Odyseusz, Walenty, Walentyn, Wilhelm i Wincenty i wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia i opieki społecznej. Nietypowe święta, Światowy Dzień Testowania na Produkcji, Światowy Dzień Kaca, jakby nie było. Światowy Dzień Pokoju i Dzień Domeny Publicznej. Przysłowie na nowy rok przybywa dnia na barani skok. No to tradycyjne, starożytne przysłowie. Isaac Asimov, cytat dnia. Twoje założenia są twoimi oknami na świat. Wyszoruj je od czasu do czasu, inaczej nie przejdzie światło. Przejdzie światło natomiast od gry półsłówek, którą Polaski mi przysłał, a to jeszcze przed świętami, to pamiętałem i zapamiętałem ją, że dzisiaj będzie następująca, taki bądź Kasi jest podobno, ja tak niedobrze znam. Gwizdy nie parzą. I to jest prawda absolutna. Do widzenia się z Państwem. Zobaczę, zadzwonię, dowiem się, co u tego gamonia słychać.